Także cześć siemanko, witajcie z tej strony Franek z kanału Franek Rolnik, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, ale widzowie z nowej serii pod tytułem Dolnośląskie Gospodarstwo, widzowie. Ja tu sobie zgaszę światełko i widzowie, proszę bardzo, to jest to gospodarstwo ogólnie, które może niektórzy widzowie mogą z live'ów kojarzyć. Kurde, mam nadzieję, że nie będzie żadnych ścinek na tym odcinku. Wiecie to, pokażę wam tutaj gospodarstwo. Tutaj jest taka wiatka. Tutaj kurczę stoi... Cholera. Dobra, trudno. Tutaj widzowie stoi ciągnik Fiat Agri. Tutaj widzowie stoi talerzóweczka. Tutaj jest, kurde, oj sorki, niechcący piłę wyjąłem. Tutaj jest widzowie prasa. Tu jest siewnik. Tutaj kurczę są dwie bramy. Tu jest brama i tu jest brama. Mapa, jakby ktoś pytał, Dolnośląska wieś. O, tutaj piesek sobie biega, tu widzowie sracz jest. A nie, czekajcie, to od tamtej strony, od tej się wchodzi. Tu jest widzowie sracz, nie będę wam może tu pokazywał. Tu piesek sobie biega, tu jest widzowie buda. To może wam mu od razu żarcie dam. Tutaj widzowie teraz tak, tu jest dom, tu jest pług, stoi. <coughs> Tu jest silos, tu jest przyczepka. Tu jest widzowie zgrabiarka i ta przetrząsarka gwiazdowa, w sensie nie gwiazdowa, przetrząsarka. Tu widzowie są kurki i ten kurnik. Tu jest kosiareczka stoi. I widzowie tutaj jest też w kurniku taka część na maszyny. To tu jest trzypek widzowie. I tu jest też kurczę 912 bodajże. Nie, 1212, nie 912, tylko 1212. <clears throat> A tu widzowie nasza Boża Vistula oczywiście. I dzisiaj, tak jak chyba po tytule odcinka widzieliście, pojedziemy sobie kurczę kosić zboże. Pojedziemy sobie widzowie Wistulką naszą. Czekajcie tylko, dobra, jest dobrze. Pojedziemy sobie widzowie naszą Wistulką, kurczę, kosić owies. Mam nadzieję, kurczę, że wiecie, nie będzie żadnych ścinek. W sensie ścinki oczywiście są, ale mam nadzieję, że żadnych, w sensie takich większych, poważniejszych lagów w OBS nie będzie. Ja mam słabego kompa, a ostatnio ktoś mi tam powiedział, że no, że OBS to bardzo, bardzo zżera tą pamięć. Widzowie, zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję, ponieważ lecimy po 400 subskrypcji, a na 400 subskrypcji, widzowie, kurczę, mam dla was chryzantemy złociste. Dla was wypuszczam. Widzowie, dobry deal. To jest naprawdę dobry deal. Dacie, wbijecie Kurde, czekajcie, ja źle pojechałem. Tam się inaczej jechał. To jest, widzowie, fajny deal. No. <coughs> Sorki, że tak będę kaszlał, bo ale trochę chory jestem, ale widzowie, odcinek trzeba nagrać. Odcinek, kurde, trzeba nagrać. Ale no. Widzowie, fajny deal. Jak wbijecie 400 subskrypcji, a naprawdę niewiele brakuje, to ja dla was, widzowie, wypuszczam chryzantemy złociste wersję disco polo. Oczywiście. Czekajcie, może wam troszkę dźwięki w kamerce podgłośnie. Kurczę. Mam nadzieję... Czekajcie, nie, może jednak trochę ściszę. <coughs> Mam nadzieję, że mnie słychać. Także no, mam nadzieję, że mnie słychać. Mam nadzieję, że naprawdę nie będzie jakichś poważniejszych lagów. Bo ścinki, widzowie, takie drobne ścinki czasem są. Oczywiście, widzowie, też gra ciągle mi laguje. Ja tam nie mam z tym problemu, ale nie wiem, niektórzy tam ciągle piszą, że ale lagi, Jezu, jakie lagi, Jezu, ile te FPS-ów masz, ja pierdolę, widzowie. No, nie piszcie mi tak, bo po prostu i tak. I tak wasze komentarze nic tutaj nie wniosą do tego. Nie poprawią się przez to lagi. Lagi nie znikną nagle. Tak więc no, po prostu bez sensu jest to pisać, ja to wiem. Czekajcie, tutaj skręcamy. Ja to, widzowie, wiem. I no. Zbieram, kurde, na ten. Tutaj, kurde, widzowie, niestety ostatnio się szyba zbiła, ponieważ, widzowie, pierdolnąłem w drzewo. Po prostu, kurde, pieprznąłem w drzewo. I, widzowie, szyba się rozpieprzyła. Ja, tak jak widzicie, kurde, no szyba się rozbiła o kościół. Ojej. Tutaj, widzowie, koło kościoła przejeżdżamy. I kurczę... Dobra. Przejeżdżamy i, widzowie, zaraz się tutaj skręca na to pole, około tego busa. Bo tutaj, widzowie, jest jakaś firma chyba. Nie wiem jaka. <coughs> Tutaj ktoś chyba sobie mieszka prywatnie, chociaż nie wiem, czy to też nie należy do tej firmy. Czekajcie, skręcamy tutaj. Skręcamy tutaj, kurczę. I tutaj, kurczę, widzowie, przez mostek się przejeżdża. No i już tutaj, widzowie, jest to pole. Tak jak widzicie. Kurde, widzowie, ja naprawdę nie, ja nie wiem też, co to jest to czarne coś, co mi tam tutaj ciągle mryga. Ale no. Już się tym nie przejmujmy. Czekajcie. Kurde. Czekajcie, na jaką to robi szerokość? Teraz pytanie. Na jaką, kurczę, ta Vistula robi szerokość? Czekajcie. Da się włączyć sieczkarnię, czy nie?
Dobra, chyba się nie da. Czekajcie, dobra. Żadnych mijaków tam mam nadzieję, że nie zrobiłem. A i niestety ta Vistula, widzowie, kurczę, ma takie trzy kamerki. I to mi, kurczę, tak właśnie średnio odpowiada, ale dobra, trudno już, no. Czekajcie, foteczkę sobie tylko cykniemy do miniaturki. Czekajcie, tak sobie tutaj staniemy. Przybliżymy. Kurczę, widzowie, jak to się pięknie prezentuje. Nie no, ale widzowie, naprawdę. Zdjęto do miniatury musi być. Musi być, kurczę, widzowie, zdjęcie do miniaturki. Dobra. <coughs> Jedziemy. Jedziemy, widzowie. Mam nadzieję, że dzisiaj też nie będzie jakiś taki mega, bardzo to jakiś za długi odcinek. Kurczę, też bym nie chciał, żeby jakiś za długi był. I też niedługo bym chciał live'a odpalić dla was, ale no. Ja mam dość słaby internet, więc no. Nie mam światłowodu. Więc może być... No chciałbym dla was tego live'a odpalić jakoś. Ale po prostu, wiecie, to ja nie mam naprawdę słaby internet. No i no. Kurde, czekajcie, tak mi się tutaj zrobiło. Ale dobra, trudno. Dobra. Tutaj teraz tego, no, skręcamy. I widzowie, wjeżdżamy w owies. <coughs> Kurczę. Widzowie, ostatnio to pole kupiliśmy od takiego chłopulka. Bo widzowie, no, to pole należało jeszcze niedawno do takiego chłopulka. Ale ostatnio, widzowie, kupiliśmy to pole. I no, pojechałem do niego. I no, w sensie zadzwoniłem najpierw do niego. I mu coś tam się z nim dogadałem. Za ile? Nie pamiętam w sumie nawet już za ile my to żeśmy kupili. Ale czekajcie. Może sobie przypomnę. Może później sobie przypomnę, czekajcie. To już było. Czekajcie, tutaj i tak jest uschnięte zboże. Więc no. Można, kurczę, po tym jeździć, co jest kogoś, a nie moje. <coughs> Też, ale no. Wiecie. Kurczę. Czekajcie, gdzie to? Dobra, odtąd się sypie słoma. Dobra, fajna widzowie jest ta słoma. Czekajcie, mam nadzieję, że tutaj dobrze sypie, będzie dobrze sypać. Kurczę. Zobacz, czekajcie. Wezmę tylko tą słomę i zobaczymy, czy nie ma tu za dużo ziaren. Dobra, czekajcie. Dobra, nie ma. Nie ma, jest widzowie dobrze. Nie ma tutaj zbyt, nie ma tutaj za bardzo, no. Nie ma tu za bardzo ziaren, więc widzowie jest naprawdę dobrze. Mam nadzieję, ciekaw jestem właśnie, czy całe to na odcinku dzisiaj zrobię. Czy nie.
Ale no. Aha. Dobra, widzowie, fajnie tutaj się naprawdę pracuje. No jeszcze kurde, jak się odpali kamerkę i z wami pogada, to jest naprawdę jeszcze fajniej. Jeszcze fajniej, widzowie, się w polu pracuje, jak się odpali kamerkę i z wami pogada. Oczywiście nie mówię tutaj o jakichś, nie wiem, ludziach, którzy piszą dziwne rzeczy, typu, nie wiem, pokaż chuja albo takie, bo też ostatnio były takie komentarze. No, także widzowie, nie piszcie takich komentarzy, bo to jest naprawdę bardzo głupie. <coughs> Naprawdę to jest, widzowie, bardzo głupie, jak piszecie na przykład pokaż chuja albo takie różne, no, a więc nie róbcie, tak, bo to jest bardzo, bardzo dziwne i bardzo głupie. No i też, no. Także widzowie, nie róbcie, tak? Też nie lubię takich na przykład komentarzy, ale lagi, bo to widzowie też, nie mówię, że zniechęca, ale do nagrywania albo no. Albo też widziałem ostatnio takie komentarze, że dla dobra społeczności usuń kanał. Kuźwa, jak ktoś nie chce, przepraszam, oglądać moich filmów, to kurwa mać, niech nie ogląda. Proszę bardzo, niech nie ogląda moich filmów, a nie pisze, że dla dobra społeczności usuń kanał, tak? Bo to widzowie, nie wiem, to już jest no chore trochę, no. To już, widzowie, naprawdę jest chore. I więc no, nie róbcie tak, bo to jest naprawdę dziwne. Jak są ludzie, którzy to oglądają, znaczy, że no, że po prostu chcą oglądać i tyle. Więc a tutaj kurde ktoś, wiecie, pisze, że no, dla dobra publiczności, czy nie tam, dla dobra społeczności usuń kanał, bo no, bo lagi czy coś, nie wiem dlaczego. <coughs> Też kurde, ostatnio ktoś nam wpieprzył tam na Discorda, na którego was oczywiście zapraszam, ale ten, no, nie róbcie tak jak teraz wam powiem. Jak ktoś zrobił. Widzowie, wpieprzył mi na Discorda tego FRT. Jak no ktoś nie wie, to niech wbijcie na Discorda. Zapraszam was. Oczywiście. Kurde, ktoś tam, kurde, wiecie, no wbił i zaczął wypisywać jakieś dziwne rzeczy. Typu chuj, chuj, chuj. Albo nie pamiętam, bo to było już parę dni temu, ale no. W piątek chyba, ja to widzowie! Ale żem się wpieprzył.
O cholera. O cholera, czajcie. Kurde. Ja pierdzielę, widzowie. O kur... I co ja teraz robię? Widzowie, co ja teraz robię? Nie. Nie, no widzowie. Co ja teraz zrobię? Kurde. Czekajcie, tutaj to dopiero trzeba cyknąć zdjęcie. <coughs> Kurde. Ojejej. O cholera. Widzowie, co ja teraz zrobię? Oj. Kurde, widzowie, trzymajcie się. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym. Na razie. Siema.